Jesteśmy przy kolejnym ulu. Sprawdzamy tak naprawdę, czy mają, zabieramy paski przeciw warozie i sprawdzamy, czy mają żarcie. Sprawdzamy, czy pszczoły mają żarcie. Jeśli nie mają żarcia, zabieramy nadstawkę, bo to nie ma sensu. Już prawdopodobieństwo jest niewielkie. Jest pusto. Totalnie pusto. Nie ma nic. Na następnej nie ma nic. Nie ma nic. Nie ma nic. Nie ma nic, pusto. Dziabnęła mnie jakaś w nogę. Pewnie ze złości będziemy musieli je karmić. Nie ma nic. Także pszczoły muszą, nawłoć tutaj jeszcze nie kwitnie. Być może, że one sobie coś tam nazbierają z tej nawłoci, oprócz tego, co ja im dam do jedzenia, ale ogólnie jest pustka i nie ma co już się męczyć. Sezon się skończył. Pszczoły widać, że jednak leniuchowały. Coś tam, gdzieś tam Wszystko, co miały przynieść, przyniosły. Więcej nie będzie. Oczywiście takie manewry należy w takiej sytuacji robić bardzo ostrożnie, żeby nie wzbudzić rabunków. Chociaż ja mam wszystko 5 uli w dwóch miejscach, także jest prawdopodobieństwo niewielkie, nie? Ale zawsze może się zdarzyć, więc należy to robić mądrze. W jakimś sensie to dobrze, że oczyściły już nadstawkę, bo tutaj coś tam troszkę jeszcze miały, ale już nie ma. O, niestety nie ma. Jest ogrom pszczół, to jest, więc trzeba je nakarmić, bo one ciężko, jakby nie było, ciężko pracowały dla mnie w tym sezonie. Dwukrotnie przyniosły mi miodek. Z ula uzyskałem w tym sezonie 20, prawie 20 kilo miodu w tym sezonie. Z ula. Także mi się wydaje, że jednak to dobry był start. Co prawda tylko dwa ule pracowały na te 40 kilo miodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra. Przykitowały mocno. No nie wiadomo, jak to wyrwać, bo jednak to jest...
Kończymy w tym sezonie pracę z podkarmiaczką. I zobaczymy, co to jest. Tu jest pusto, pusto, pusto. Pusto. Tu jest niesamowicie przykitowane. No one tak lubią kitować. Jest pszczoły ogrom. Myślę sobie, że gdyby był, widzicie, gdyby była co, to one by przyniosły jeszcze. Ale nie ma pożytku, więc nie przyniosą już nic. I nie będzie w tym roku niczego. Jedynie możemy im podstawić jeszcze ramki do na przykład budowania, jakby chciały cokolwiek, ale wątpię. Pusta ramka, pusta totalnie, totalnie pusta. Nie no, coś tu jest, więc no, teraz jesteśmy w swoim żywiole jesteśmy. Jednak tutaj coś było. My tą ramkę to damy tu, a na miejsce tej ramki damy jedną i drugą ramkę do budowania. Żeby budowały. Nie bały się budować. O. Także dzisiaj będą dokarmiane, nie mają wyjścia. Ja nie mam wyjścia, muszę je dokarmiać. Tak to się dzieje, kiedy się dzieje. Tu na tym, tu na tym, tu na tym. Że zamykamy je i żegnamy wszystkich telewizów oglądających.